Cześć, witajcie w programie Oliwier Nadaje. Dzisiaj pokażę Wam kampy na trzy na przyjemnym parku i dwie na zalewie. Dobra. Ja tu nie do gry wczytuję. Do gry mnie już wczytuje. No i będzie mnie wczytywać pięć godzin. Dobra, mnie wczytuję.
Fly her across the country. I
Najpierw Wam pokażę te na przyjemnym parku.
Fly her across the country. I finished the show and I hop in it. I got me a milli. I did it legitly. I'm still with the shits. I'm a hot. I'm hot. Fly her across the country. I finished the show.
No i minuta do zaczęcia gierki. Dobra, i możecie, y, możecie mi pisać w komentarzu, y, jakie macie pomysły na nowe filmy. Ja, ja je spróbuję wykorzystać. Oczywiście y, ten, będę mieć włączone komentarze. Czasami wyłączam ktoś czy YouTube, nie wiem. Najpierw wezmę jakąś broń i wtedy wam zacznę pokazywać kampy. No i będę lądować pięć godzin. Kampa jedna jest na tym oto domku. Na tym domku tutaj, tym żółtym. I musicie wlecieć do tych drewnianych drzwi.
O, jest czas. Wolno. Dobra, spas. Dobra. I patrzcie. Tutaj sobie zbiorę jakieś cegły. Albo dobra. Yy, albo dobra, zostawię cegłę, bo jest bardziej użyteczna na to. I patrzcie. Patrzcie teraz. Rozwalacie te schody. I patrzcie. Tutaj jak wejdziecie, nie widać was, jak się zrobią schody. A tutaj możecie zedytować i patrzeć na jakichś chłopów. Więc ja wam pokazuję już drugą kampę. Nie umiem wejść, dobra, nareszcie. Druga kampa jest koło tego domku. Patrzcie, tutaj macie takie wejście. I tutaj jak postawicie ścianę, zedytujecie ją, wejdziecie tu. Chwila. Tam postawicie ścianę, będzie bezpieczniej. Teraz tu tak. I wtedy odedytujecie. I patrzcie, teraz was nie widać. Wy możecie sobie kucnąć i was nie widać, dobra. I ja przechodzę do trzeciej kampy na przyjemnym. Do tej kampy będzie potrzebne dużo matów. O, pokażę wam, może pozbieram. Biorę części tego, tego. Trochę matów i dobra. Jak ja dawno nie grałem z pazą. Dobra. Patrzcie, tutaj sobie budujecie. Rozwalacie te schodki. Budowujecie sobie tutaj i macie kampę. Tutaj was nikt nie widzi. I mam chłopa. Będzie frag na odcinku, albo może nie. Na razie nie wiem, no. I tak wolałem szybciej przejść do gry. Myślałam, że będzie park, yy, frag na odcinku, ale dobra. I tak wolałem szybciej się skończyć, szybciej skończyć grę. I teraz mnie wczytuje do kolejnej. No i mnie wczytuje i teraz kampy na y, tym, na zalewie.
Dobra, ja za chwilę polecę na Lazy Lake, czyli na zalew. Dobra.
Gangnam Style. Op, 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 Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 Oppa Gangnam Style.
No i czterdzieści. Jeszcze dwadzieścia sekund. Jak chcecie, możecie mi pisać w komentarzach niki, albo tam ja, albo możecie wy mnie dodać nick w lewym górnym rogu, albo po prostu mi napiszecie swoje niki w kąt i ja będę zapraszać i wy możecie zaakceptować. Tylko wolałbym, <laughs> żeby było z mikro. Żebyście mieli mikro. Mikrofon. W skrócie mikro. Jakby ktoś nie wiedział. I jak chcecie, możecie mi też pisać w komentarzach y, ten pomysły na inne odcinki i no i wiecie. Y, ja zaakceptuję w ogóle Pimpek, no to ja sobie polecę na Pimpka najpierw. Ciekawe, co tu Pimpek robi. Pimpek!
Dobra. Bierzemy wszystko. Uciekam od Julki. Lecę. Ja lecę do pierwszej kampy, która jest o właśnie na tym, na tym, tym. Matsów jest dużo. Wchodzicie tu. Jak wam się nie uda, to yy, nic nie szkodzi, bo tu jest ciężko wejść. Tutaj na tym jesteście, to budujecie tak. I możecie tu normalnie strzelać, a wątpię, żeby ktoś tu patrzył. Dobra. Druga kampa jest nie na tym domku. O kurde. Nie mogę zginąć. Ja chcę widzom kampę pokazać. Ty mi psujesz wszystko. Dobra, druga kampa jest właśnie na tym, na tym, tym domku. I patrzcie, jak mnie nikt nie zabije, to wam ją pokażę. Ja jestem u siebie, dobra. To pokażę wam tą kampę w następnej grze. Bo ten gość mi do boksa wszedł, choć nie miał. No i okej, czekamy. Dobra, niech mnie w końcu wczyta. Dobra, i ta kampa jest na zalewie. Na tym domku, co wam mówiłam. Więc wskakuję i na szybko wam ją pokażę.
Lecimy na ten tu domek. Pozbieram sobie troszkę matsów, bo potrzeba. I w ogóle <laughs> przepraszam za to, że zginąłem. I jak jeszcze chcecie, to możecie pisać niki w kom, żeby dołączyć do mojego teamu Fortnite O N T. I po prostu, no ja was zapraszam. Minimalna ocena graczy, żeby dołączyć, to musi być, yy, no trochę, no minimalnie chyba tam, nie pamiętam, cztery albo pięć. Nie, pewnie no pięć. Czyli minimalna ocena gracza musi być pięć i wtedy wam pozwolę. Dobra. To teraz... No chyba, że ktoś lajkuje wszystkie moje filmy i będzie mieć mniejszą ocenę, to wtedy pozwolę dołączyć do teamu. Jeszcze save tu był śmieszny. Dobra. I tutaj sobie niszczycie. Nie. To było wyżej, dobra, nieważne. Patrzcie, niszczycie sobie tu. Niebieskie U. Tutaj edytujecie. Niszczycie te schodki. Edytujecie tak. I kampa normalnie. Tu jest wa-, tu będzie wasza kampa na zalewie też. I dobra. To ja was y, no serdecznie żegnam. Zapraszam do teamu i jeszcze niki w kom możecie, żeby nagrać ze mną y, film jakiś, live'a na przykład. No i... No i ja was żegnam. No może uda mi się jakoś zrobić tylko jednego fraga. Wtedy wyjdę. Ale dobra, <laughs> raczej mi się nie uda. Zameczka. Dobra. Dobra, pompa. O, i chłop. Dobra, ja do niego idę i kończę odcinek, jak go zabiję, albo on mnie. Impulsy. Okej, ja lecę do tego chłopa. Dobra, leżę. Dobra, to ja was żegnam, widzowie. Pa!